An elegant weapon for a more civilized age.
Siemaneczko, z tej strony Nolix i witam was dzisiaj w Minecrafcie na serwerze Trollcraft. Zagramy sobie dzisiaj w Skywarsy. Troszkę nietypowy jest ten odcinek. Wszystko wam powiem, te parę informacji mam do powiedzenia co do specjalu jeszcze, filmików z Counter-Strike Global Offensive i właśnie do filmów z Minecrafta. Więc ja robię cięcie i widzimy się na pierwszej arence. Okej, jestem już na pierwszej arence. No, myślę, że już nie spadniemy. Tu jest jakaś skrzyneczka. I nie ma. Sorry za szumy, ale mój komputer troszkę bardzo tak szumi. I za myszeczkę, która jest bardzo głośna. Ciach, to sobie damy na to miejsce. Wędkę nie potrzebujemy, to. O. Aha, i jeszcze coś do zjedzenia, najlepiej chlebek. I dobra. Na to wygląda, że nie ma drugiej skrzynki. Chociaż może być na górze. Nope. I teraz tak, chwila prawdy. Albo idziemy. Tu jest w ogóle ktoś? Nie. Tam nie ma, tam nie ma. Tam jest jeden. Tylko jeden jest? Nie. Myślałem. Czemu to nie ma itemów typu perły? Ała! Kurde, łuk. On ma łuk. A w sensie, że ja też mam łuk, ale on ma strzały. A ja mam strzał. A kuku. Aha, tam jest kolejny typ. Dobra, jakby to zrobić? Dobry. Nie. O, dziękuję za strzałę. I dostał. No, trzeba sobie zjeść chlebek. I tak będzie trwała pół godziny ta ręka. Przez to, że jeden typek się kampi cały czas na... No się wziął, schował, no. A to my w tym czasie możemy... O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Nie, proszę, idź, idź stąd. No, to ty se tam stój, a ja se zbiorę drewienko i pójdę na środek arenki. <clears throat> I właśnie miałem wam mówić, co, czemu nagrywam. Wolę tak nie robić, bo jak zaraz spadnę na sam dół, to będzie dopiero. Piszcie, czy chcecie więcej właśnie takich filmiczków. Kurde, dziad jest szybszy. Ale fort. Proszę.
Aha. Nasz kolega, który do nas cały czas strzelał, właśnie zginął. Czyli się przeniesiemy do niego, bo będzie bliżej. Do arenki. Szybko, szybko, żeby tamten nas nie zdjął. Będę ma jakiś łuk albo inne rzeczy. Ma śnieżki. O kurde. Wow. Ale fart. Co my tu mamy? Dirta, dirt, dirt, dirt. Nie, myślałem, że mi się nie da zbierać dirta. A, wygraliśmy. No, więc, oj, sorry. Więc nagram jeszcze jedną arenkę, bo nawet nawet na wam nie zdążyłem powiedzieć, chociaż teraz powiem o specjalu nawet. Specjal najprawdopodobniej nagram jutro. Będzie to Euro Truck Simulator 2 na multiplayer. Oczywiście będę grał sam, chociaż może będzie jedna osoba. Nie wiem, zobaczę. Co do odcinków z CS-a, to jeszcze najprawdopodobniej dzisiaj nagram po tym Minecrafcie. Chociaż że już próbowałem nagrać, też miałem małe kłopoty z FPS-ami. I teraz jeszcze co do Minecrafta, piszcie w komentarzach, czy chcecie dalej takie odcinki, albo na mojej poczcie. E-maila macie podanego w opisie jak zawsze, albo po prostu wiadomości na fanpage'u. Czy chcecie właśnie takie odcinki z różnych minigierek i z kim, albo czy sami chcecie ze mną nagrać. Oczywiście tam musicie parę, sorry za drzwi, parę wymaga będziecie musieli spełnić, ale to już wam wszystko napiszę na wiadomości prywatnej. I chyba jeszcze to tyle, jak mi się coś przypomni, to powiem wam na arence, no więc widzimy się na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy na ostatniej już arence na dzisiaj. Tutaj wiem, że jest tylko jedna skrzynka, bo już to jest oczywiście druga próba nagrania tego filmiku. Aha, tu mamy, sobie szybko to zmienimy. I co to w ogóle jest? Perła kresu. O co z tym chodzi? Nie! Aha. Super, dobra, więc jeszcze kolejna arenka przed nami. Dobra, jestem już z powrotem. Arenka się zacznie, że 3, 2, 1, start! I mam nadzieję, że ta arenka nam tak źle nie pójdzie jak tamta. Tamta to był trochę taki bardzo duży fail. Jezu, już się wystraszyłem, że też tu spada. A tu jest skrzynka. Znaczy, że w niej nic nie będzie, bo tak jest zawsze.
To jest jedna skrzyneczka i idziemy, mamy środek. Proszę, teraz muszę trafić, muszę trafić. Jest, trafiłem. O, szybko, szybko, szybko. Super, że nie ma tu w ogóle żadnego fajnego mieczyka. Szukamy, szukamy, szukamy. O, zbrojkę, to jedzonko oczywiście. I te. O ty dziadzie, o ty dziadzie. Zginę, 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 zginę. Kurde, dobra, coś nam teraz nie wyszło. Ale i tak udało nam się zabić jednego. Więc co? Piszcie w komentarzach, czy chcecie właśnie te odcinki z Minecrafta. Filmik z CS-a jeszcze może dziś najprawdopodobniej, jak mówiłem, nagram, ale nie obiecuję. I o jednej rzeczy wam zapomniałem powiedzieć, jest to też pytanko, czy chcecie filmiki z GTA 5, ale na PlayStation najprawdopodobniej trójki albo czwórki. Jeszcze nie wiem. I to tyle. No więc komentujcie, łapkujcie. Czekaj, muszę. A nie w tą stronę. Więc komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. I widzimy się na specjalu i na filmiku z CS-a lub też w kolejnym odcinku z minigamesów. No. Więc siema!